Witajcie w 25. odcinku programu Co w Kosmosie. W dzisiejszym odcinku usłyszycie o komecie międzygwiezdnej, wodzie na planecie pozasłonecznej oraz masywnej gwieździe neutronowej. Zaczynamy od odkrycia kolejnego obiektu pochodzenia międzygwiezdnego, który przelatuje przez nasz Układ Słoneczny. Obiekt nazwano C2019 Q4 Borisov na cześć jego odkrywcy. Jest to najprawdopodobniej kometa pochodząca z przestrzeni międzygwiezdnej. Jest to drugi taki zaobserwowany obiekt w historii. Pierwszym był obiekt o nazwie Oumuamua, który został zaobserwowany w 2017 roku. Tym razem jednak obiekt różni się od swojego poprzednika. Oumuamua była najprawdopodobniej skalną asteroidą, natomiast Borisov jest kometą. Oznacza to, że w miarę zbliżania się komety do Słońca, uwięziona w niej woda zacznie parować i wyrzucać materię dookoła obiektu. Wstępne obliczenia wskazują, że kometa Borisov nie zbliży się zbytnio do Słońca. Najprawdopodobniej przejdzie ona za orbitą Marsa. Lecz przypuszczenia te są obarczone dużym błędem. Na dokładniejsze wyliczenia orbity trzeba będzie poczekać, aż obiekt pokona większą część swojej orbity. Choć jest to dopiero drugi obiekt pochodzenia międzygwiezdnego, to najprawdopodobniej podobnych obiektów przelatujących przez nasz Układ Słoneczny jest o wiele więcej. Możliwe, że już niedługo uda nam się odkryć kolejny. Zmieniamy temat i teraz przyglądać się będziemy planecie pozasłonecznej o nazwie K2-18b. Astronomowie z Uniwersytetu w Londynie, analizując dane zebrane przez teleskop kosmiczny Hubble'a, odkryli ślady pary wodnej w atmosferze tej planety. Jest to pierwsza skalista planeta, na której udało się zaobserwować parę wodną. Może to oznaczać, że na planecie pada deszcz podobnie jak na Ziemi. Lecz sama planeta różni się dość mocno od Ziemi. Jest ona 8 razy masywniejsza od Ziemi oraz 2 razy większa. Dodatkowo krąży ona dookoła mało masywnej gwiazdy, tzw. czerwonego karła. Oznacza to, że choć sama planeta znajduje się w strefie zamieszkania, to mogą na niej panować mało przyjazne warunki do życia. Czerwone karły są o wiele bardziej aktywne od naszego Słońca, przez co planeta najprawdopodobniej otrzymuje o wiele więcej wysokoenergetycznego promieniowania niż Ziemia. Naukowcy mają nadzieję, że przyszłe obserwacje pomogą im odkryć inne pierwiastki w atmosferze tej planety oraz wyznaczyć procentowy udział wody w jej atmosferze. Kolejny temat dotyczyć będzie bardzo masywnej gwiazdy neutronowej. Gwiazdy neutronowe, podobnie jak czarne dziury, powstają w wyniku śmierci masywnych gwiazd. Zależnie od masy gwiazdy powstaje gwiazda neutronowa lub w przypadku masywniejszych gwiazd czarna dziura. Dokładna granica masy między tymi obiektami nie jest jeszcze znana, ale ostatnie obserwacje mogą pomóc ją zawęzić. Pulsar jest specyficzną gwiazdą neutronową, która wysyła sygnały radiowe w tempie nawet kilkuset sygnałów na sekundę. Jest to swego rodzaju kosmiczna latarnia morska.
Obserwując jednego z takich pulsarów, astronomom udało się dokładnie wyznaczyć jego masę, lecz nie byłoby to możliwe, gdyby pulsar nie miał towarzysza w postaci białego karła. Biały karzeł przechodząc przed pulsarem sprawia, że następuje małe, rzędu kilkudziesięciu milisekund opóźnienie sygnału. Dzieje się tak, ponieważ biały karzeł swoją grawitacją zagina czasoprzestrzeń dookoła siebie. Sygnał pochodzący z pulsara musi wtedy pokonać większą drogę wzdłuż zakrzywienia, które powoduje biały karzeł. Znając dokładnie opóźnienie, można wyznaczyć masę białego karła, a następnie również pulsara, która w tym przypadku wynosi 2,17 masy Słońca, co biorąc pod uwagę średnicę 30 km jest najprawdopodobniej granicą, jaką może posiadać gwiazda neutronowa, nim stanie się czarną dziurą. I to wszystko w tym odcinku. Jeśli nie chcecie przegapić następnych odcinków, to zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie lub polubcie nasz profil na Facebooku. Zapraszamy Was również na naszą stronę internetową. Na razie i do usłyszenia za tydzień.